Witamy serdecznie. Dzisiaj odzyskuję wolność z powrotem. Odzyskują dwie osoby. Wszyscy już tam się przyszykują. Przy mnie jest Wezius, odbiera przez moje oczy dane tej osoby. Andreas rozprzestrzenia purpurową energię, zabezpiecza bazę od wewnątrz. Pery Samuel są przy ekranie, gdzie ukazuje się numer niewolniczy. Oni odcinają, likwidują i pierwszy odzyskuje wolność z powrotem. To jest Dominik. I następną zapraszamy, zapraszamy do odzyskania wolności, to jest Halina. Czekam.
Okay, es sind alle an ihren Plätzen.
Wszyscy gotowi? Już
Andreas hat die Base gefüllt. Jetzt brauche ich den Vornamen,
imiona. Dominik, nazwiska, ok.
den Nachnamen und das Geburtsdatum.
Data urodzenia, ok.
Kontinent, Land, Region und der Geburtsort.
Kontynent Europa, kraj, region, miasto urodzenia.
Die Nummer ist erschienen.
Numer niewolniczy się ukazał.
Jetzt ist sie gelöscht und jetzt steht da nur noch frei.
Odcięty, zlikwidowany, ukazał się napis Istota wolna. Życzymy wszystkiego najlepszego. Jako wolna istota znika z, z G P S-ów ciemnych fizycznie i duchowo. Gratulujemy wolności z powrotem. Następna jest osoba.
Okay, Andreas hat die Base wieder komplett gefüllt.
Już czekamy. Już gotowe.
Jetzt brauche ich den Vornamen, den Nachnamen,
Imiona Halina i nazwisko y, urodzenia i teraźniejsze. Okay.
die, äh, das Geburtsdatum,
Data urodzenia. Okay.
Kontinent, Land, Region und der Geburtsort.
Kontynent Europa, kraj, region, miejsce urodzenia. Gotowe.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht und jetzt steht halt nur noch frei da.
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, odcięty, zlikwidowany. Ukazał się napis Istota wolna. Gratulujemy wolności z powrotem. Już opuszczają bazę bardzo szybko.
Liebe Grüße von Peris und Samuel.
Perys i Samuel pozdrawiają, oddalają się na swoje bazy. Simona jest sprawdzana przez Rafaela.
Raphael sagt, bei mir ist alles in Ordnung.
Wszystko w porządku, nie oberwała tym razem. <laughs> Nic.
Liebe Grüße noch von allen anderen.
Pozdrowienia od ekipy Rafaela z jego bazy. Simona już też tam odchodzi na swoje miejsce, skąd zawsze jest odbierana. I za chwilę powraca. Pozdrawiamy Was serdecznie. Gratulujemy wolności następnym istotom i dbajcie, żebyście tak samo powrócili do wolności w uniwersum. Zostańcie zdrowi. Namaste.
Nie chcę się wyłączyć.